To już najwyższa pora, by przyjrzeć się placom zabaw w gminie. Dokonywane sukcesywnie sprawdzanie stanu technicznego urządzeń ukazało rozmiar dewastacji, które miały miejsce od poprzedniego sezonu. Przypomnijmy tylko plac przy ulicy Wakacyjnej. Tam dewastacje były nagminne, a koszt napraw ogromny.
Plac zabaw przy ulicy Wakacyjnej został zlikwidowany ze względu na dewastację tego plan, pra, placu. Koszty napraw i koniecznych prac oszacowano na kwotę około czterdziestu tysięcy.
Tylko na samym placu zabaw przy Wakacyjnej wykonano pracę uzupełnienia naprawy za ponad trzydzieści tysięcy złotych. Hasło wspólna odpowiedzialność na niewiele się zdaje, wandale wychodzą raczej z założenia, że co wspólne to niczyje.
Dobre, do, dobre dla tych, dla, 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 tu dla dzieci. No ale nie dbali nic o to, nie? Siatki porozrywane, burdel, bałagan.
Dosyć dużo bloków jest, dużo mieszkańców, rodziny młode. No gdzie oni mają się bawić?
Dewastują po prostu, powinni lokatorzy sami, sami pilnować.
No ale rodzice przecież ci, co mają dzieci, muszą o to też dbać, pilnować, nie?
Yy, zgrabili tam swoje zabawki, wkładali, żeby te dzieci miały się czym bawić w tym piachu. No ja to, ja to jestem już <laughs> babcia, no.
To już powinni ci sprzątać matki, które z dziećmi wychodzą.
W przypadku placu przy ulicy P C K Instytut Nadzoru Technicznego zakwestionował bezpieczeństwo użytkowania wszystkich zlokalizowanych tam urządzeń prócz karuzeli, która mogła być naprawiona, wydając nakaz ich usunięcia. Tak też się stało. Dostawiono tam huśtawkę, jednak młodzież wykorzystuje to miejsce do gier zespołowych i w tę stronę chce iść krośnieński magistrat. W przypadku placu przy P C K brane jest pod uwagę przeorganizowanie miejsca tak, by możliwa była tam gra na przykład w piłkę, zapewniając też miejsce do siedzenia. Trzeba zaznaczyć, że rokrocznie koszty wymiany lub napraw obiektów do zabawy po tym, jak często są dewastowane, sięgają ponad stu tysięcy złotych. Restrykcyjne normy wyraźnie wskazują, co i jak może być użytkowane. Urządzenia na placach muszą mieć certyfikaty, a przykładowo sama podwójna huśtawka metalowa z dopuszczeniem do użytkowania na placach zabaw kosztuje około dziesięć tysięcy złotych. Za zapewnienie bezpieczeństwa użytkowania obiektów małej architektury na placach zabaw odpowiedzialny jest właściciel, czyli w tym przypadku gmina. To burmistrz bierze na siebie odpowiedzialność za bezpieczeństwo dzieci bawiących się na takim placu zabaw.